Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i dzisiaj opowiemy sobie o złości. To nie przypadek, że jestem ubrana e, właśnie na czerwono, bo czasem jak się złościmy, to tacy właśnie czerwoni jesteśmy. Jeżeli nawet nie na ciele, to w środku w nas się po prostu gotuje. Także zatem dziś opowiem o złości, o trzech krokach do tego, żeby złość odpuściła, żeby już jej nie było, żeby znikała tak szybko, jak się pojawia. No to zachęcam do oglądania do samego końca. Nieprzypadkowo wybrałam ten temat, ponieważ już na mojej stronie akademia myślnik czas myślnik seniora kropka p l pojawił się webinar, na którym więcej opowiadam o złości. Opowiadam, skąd ona się bierze, co z nią zrobić, jak sobie z nią poradzić, bo mam takie wrażenie, że często właśnie nie potrafimy poradzić sobie z tą oto emocją. Często wydaje mi się, że to złość rządzi i panuje nad nami, a nie my panujemy nad złością. Dlatego też właśnie webinar nazywałam, nazwałam Złość, jak nad nią zapanować. A dziś opowiem Wam, tak, już, tak jak już powiedziałam, o takich trzech krokach, które są istotne w tym, żeby złość po prostu odpuściła, żeby emocja, która się bardzo szybko w nas pojawia, tak samo szybko sobie szła gdzieś indziej, nie do nas. Pierwszy krok to jest to, że złość musi być zauważona. Ja muszę mieć świadomość tego, co się ze mną dzieje. Ja muszę nauczyć się nazywać swoje emocje, przeżycia, to, co w danej chwili czuję. To jest niezmiernie istotne. Jeżeli nie będę potrafiła nazwać tego, co się ze mną dzieje, czyli czy jestem dzisiaj w dobrym humorze, w złym humorze, to jest taka e, najprostszy podział. Dobry, zły humor. Jeżeli wchodzimy dalej w ten zły humor, no to jakie są tam dokładnie emocje w tym złym humorze? Smutek, żal, niechęć, złość, gniew, wstręt i tak dalej, i tak dalej. Muszę umieć nazywać to, co przeżywam. Nikt tego za Was nie zrobi. Nikt e, Nie jest w stanie za Was wykonać tej pracy. Czasem nie powiem, kiedy rozmawiam z moimi koleżankami, psycholożkami, one mi właśnie mówią: słuchaj, ale spokojnie, bo widzę, że jesteś zdenerwowana, widzę, że jesteś zła, wiesz, jakoś tak po głosie, wydaje mi się, że teraz zła jesteś. Niektórzy są w stanie określić uczucia i emocje drugiej osoby, bo bardzo dobrze znają siebie. Bardzo dobrze wiedzą, kiedy to oni i w jaki sposób oni reagują na daną emocję. Stąd też są w stanie zauważyć nawet u kogoś innego właśnie jakąś tam przeżywaną emocję. Na tym to właśnie polega. Jeżeli wykonam dobrze pracę nad sobą, jeżeli dobrze nauczę się rozpoznawać swoje emocje, będę w stanie je rozpoznać u innych osób. Będę wiedzieć, co inne osoby w danym momencie przeżywają. Łączy się to także z empatią. Ja wiem, że chory przeżywa w tej chwili złość, niechęć, smutek, radość, zachwyt i tak dalej, i tak dalej. Także zachęcam do tego, żeby popracować nad sobą właśnie przyglądając się sobie i swoim emocjom. Punkt pierwszy, muszę zauważyć, co przeżywam. Muszę zauważyć złość. Ona krzyczy i ja muszę to zauważyć. Punkt drugi, coś z tym muszę zrobić. Złość nie lubi, kiedy my ją ignorujemy. Jeżeli zaczniemy ignorować złość, to ona i tak czy tak, uwierzcie mi, da o sobie znać. Ona będzie tak tupać i tak krzyczeć w nas, że jeżeli jej nie wyrazimy werbalnie, słownie, niewerbalnie poprzez nasze zachowanie, mimikę, nawet, no nie wiem, tuczenie garnkami, to już tak mi przychodzi jako coś skrajnego, ale właśnie jeżeli nauczymy się wyrażać złości, to ona zostanie w nas i ona w nas zrobi złą robotę. Wiecie, to ona w nas będzie tupać, to ona w nas będzie krzyczeć, to ona w nas będzie rzucać garami. I wtedy może się okazać, że któregoś pięknego dnia wstaniemy sobie z łóżka i nagle zacznie nas boleć głowa. Nagle zaczną nas boleć plecy, będziemy pospinani. Nagle zaczną się wrzody żołądka. Nagle zaczną się y, jakieś inne dolegliwości fizyczne, bo jeżeli złości nie wyrazimy w jakiś sposób, to ona zostanie w naszym ciele i w naszym ciele narobi nam szkód.
Także bardzo ważne jest to, jak złość wyrażamy i ważne jest to, żebyśmy ją wyrażali. To jest niezmiernie istotne. Po pierwsze właśnie, żeby ją, żebyśmy ją wyrażali, a po drugie, żeby nad nami nie zapanowała do tego stopnia, że właśnie będziemy tymi garnkami rzucać czy czymkolwiek innym. To musimy nauczyć się pewnych technik, o których właśnie mówię w webinarze. Musimy nauczyć się pewnych technik radzenia sobie ze złością. Są takie techniki. Możemy w taki sposób przeżywać nasze życie, żebyśmy właśnie nie wyrywali sobie włosów, żebyśmy nie gryźli innych, żebyśmy w kontrolowany sposób wyrażali tą emocję, jaką jest złość. Jeżeli zrobimy te dwa kroki, czyli złość zauważymy i będziemy wiedzieć, co z nią zrobić, a musimy zrobić z nią coś, to ona zniknie. Jak za tknięciem czarodziejskiej różdżki złość przestanie mieć nad nami władzę. Tak jak już powiedziałam, więcej o złości w webinarze. Dziś te trzy informacje, co musimy zrobić, by złość właśnie zniknęła z naszego, z naszej codzienności. My nie lubimy się złościć. To jest dla nas trudna emocja. To jest coś, z czym nierzadko nie możemy sobie, nie umiemy sobie poradzić. Dlatego tak bardzo Was zachęcam do tego, żeby właśnie obejrzeć webinar, żeby go zakupić, gdyż jeżeli nauczymy się tych technik radzenia sobie ze złością, radzenia sobie w codzienności z samymi sobą, zobaczycie, jak łatwo będzie nam się żyło z samymi sobą, ale też jak świetnie będziemy w stanie zapanować nad tym, co się dzieje wokół nas, bo wokół nas też doświadczają osoby złości i ta złość też może na nas jakoś tam oddziaływać. Zatem możemy się nauczyć tego, żeby panować nad złością. Do tego Was zachęcam. Życzę Wam pięknego dnia, dużo radości, bo jak wiecie, uśmiech to sposób na młodość, radość, lepsze życie, ale także uśmiech to jest kontra do złości, to jest kontra do trudnych emocji. To właśnie uśmiech, radość, pokój, To są te przeciwstawne uczucia i emocje, które przeżywamy i lubimy je przeżywać. Zatem zachęcam Was do tego, żebyśmy jak najwięcej znajdowali właśnie w naszym życiu radości, uśmiechu i pokoju. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam, pa pa.